Powiem szczerze, że ten robot do mycia szyb w samochodzie też się sprawdzi. Na przykład na przednie okno, które jest duże. Przez to, że ma ogromną siłę ssania, naprawdę szybko i sprawnie wyczyści ci to okno. Jak jeszcze nie wiesz, to chodź, pokażę ci, jak to działa. Najpierw podłączasz do niego zasilacz, który przychodzi razem z nim w zestawie. Teraz wystarczy, że spryskasz spód robota płynem do mycia szyb. No i dobra, teraz przyszła pora na to, żeby umieścić go na szybie. Jak widzisz, naprawdę bardzo dobrze się trzyma. Wykrywa każdą powierzchnię, na przykład szklaną albo płytki w łazience w dosłownie 2 sekundy. Także jest to naprawdę wygodne. A sterujesz nim za pomocą tego pilota, który przychodzi razem z nim w zestawie. Zobacz, ja na przykład ustawię teraz sobie tryb auto, żeby umył mi całe okno bez żadnego wysiłku. Zobacz tylko, jak świetnie on radzi sobie z tym oknem. Nawet takie krawędzie szyby bardzo dobrze i dokładnie umyje, bo ma on wbudowany taki inteligentny system, który wykryje każdą krawędź. Według mnie ten robot ma po prostu same zalety. Jak coś, to w komentarzu mogę napisać wam, skąd udało mi się go zamówić. A widziałem, że na tej stronie, skąd go kupiłem, jest aktualnie promocja z okazji zbliżających się świąt Wielkanocy.